Uwielbiasz grillować? Zapach pieczonego mięsa, chrupiące brzegi bagietek, świeżo parzone warzywa? Grill elektryczny Russell Hobbs to wymarzony produkt dla Ciebie. Już teraz takimi potrawami możesz cieszyć się przez cały rok, bez względu na pogodę i porę roku, bez uciążliwego dymu oraz szkodliwych substancji będących skutkiem ubocznym tradycyjnego grillowania. Grill Russell Hobbs przeznaczony jest dla małych gospodarstw domowych i pozwala przyrządzić jednorazowo do trzech porcji jedzenia. To niewielkie i niezwykle poręczne urządzenie o mocy tysiąc sto watów posiada teflonowe płyty z nieprzywierającą powierzchnią, które pozwalają na łatwe utrzymanie grilla w czystości, ruchome zawiasy umożliwiające smażenie grubszych porcji żywności oraz regulowane tylne nóżki do opiekania w pozycji pod kątem lub na płasko. Russell Hobbs został zaprojektowany w taki sposób, aby łatwo można było zredukować ilość tłuszczu w mięsie. Specjalny system kanałów odprowadza wytopiony tłuszcz do tacki, dzięki czemu zmniejsza kaloryczność potraw. Ponadto posiłki pieczone na elektrycznym grillu są nie tylko smaczne, ale także szybkie w przygotowaniu i zdrowe. Już dziś biesiaduj w gronie znajomych. Ciesz się i delektuj domowym barbecue.